Dlaczego wyroby po wędzeniu są gorzkie? Dlaczego wyroby po wędzeniu są kwaśne? Troszeczkę te dwa pytania można ze sobą zestawić, bo odpowiedź na te właśnie dwa pytania może być jednakowa. Główną przyczyną tej gorzkości i tej kwaśności wyrobów po wędzeniu jest to, że w wędzarni jest zbyt mały przepływ dymu. Jeśli na przykład masz taki wlot dymu do wędzarni, czy to z paleniska na dole, czy z kanału jakiegoś dymowego, a komin masz nie taki, a dużo mniejszy, nie zdąży on uciekać z tej wędzarni, zaczyna się mocno kotłować, zaczyna się tam robić nieprzyjazne środowisko, bo to jest stary dym. Należy wędzić wędzonki świeżym dymem, cały czas świeżutkim dymem. Nie możesz napuścić do wędzarni dymu i tam zostawić. Dlaczego? Dlatego tak bardzo niezdrowe jest na przykład wędzenie w domu, w mieszkaniu, w garnku. Nie wolno wędzić w garnku, na dół sypiąc jakieś tam zrębki, podpalając to. Tak samo jakieś grille balkonowe, jak są grille, wędzarnie balkonowe, gdzie wkładasz wędzonkę, podpalasz pod spodem coś tam, zakrywasz i to ci się wędzi kilka godzin. Nie polecam, jest to bardzo niezdrowe, a i właśnie efekty tego też są takie, że te wędliny są gorzkie, kwaśne. To samo możesz uzyskać w swojej normalnej, czy elektrycznej, czy tradycyjnej, opalanej drewnem wędzarni. Jeśli właśnie komin ma za małą średnicę lub po prostu masz zbyt szczelną wędzarnię. Wbrew pozorom nie musisz uszczelniać wędzarni, nie musisz drzwiczek robić, objeżdżać naokoło jakąś uszczelką od okna, żeby tylko domknąć, żeby wędzarnia była na maksa szczelna. Nie musisz robić czegoś takiego, bo komora wędzarnicza nie lubi szczelności. Ten przepływ dymu musi być znaczny, żeby cały czas w wędzarni był świeżutki dym ze spalania drewna czy zrębków wędzarniczych. To jest pierwsza przyczyna tego, że wyroby robią się gorzkie, kwaśne, dziwne substancje smoliste. Zaczynają w nadmiernych ilościach się gromadzić na mięsie i wtedy właśnie takie są efekty. Ale jeszcze jednym efektem tego typu może być to, że jest zbyt dużo wędzonek w wędzarni, że wędzarnia jest po prostu przeładowana. Wtedy no, tak naprawdę również nie ma przez to przepływu dobrego w wędzarni, bo to właśnie jest jeden temat. Jeśli masz jedno obok drugiego wszystko poustawiane, niemal się wszystko dotyka, to ten przepływ też jest znikomy powietrza.
I stąd też bierze się gorzkość i kwaśność wędzonek. Więc dbaj o to, żeby w twojej wędzarni wędzonki, kiełbasy miały swobodę. Nie ograniczaj tej <laughs> swobody im. Nikt nie lubi tego. Nikt nie lubi być ograniczony. Twoje wędzonki również. Pomyśl sobie o tym w ten sposób. Jaka ta przestrzeń powinna być w wędzarni? Taka, że jeśli masz na przykład szynkę lub boczek, możesz bez problemu sobie z boku ją złapać dłonią, ręką i ją sobie przekręcić i ta dłoń nie haczy ci o jakąkolwiek inną rzecz w wędzarni. Taką przestrzeń powinna mieć każda wędzonka. No nie mówię to, że każda kiełbasa, bo kiełbasy jak w pętkach wieszasz albo w jakichś parkach, to wiadomo, że tak nie zrobisz. Ale tam też, jak wieszasz na przykład kiełbasy, fajna metoda jest taka, że jeśli wieszasz na kiju pętko jedno, parkę, parka, parka, to pomiędzy nimi u góry możesz włożyć sobie dwa palce. Czyli że na odległość palca powinny być poukładane na kijach kiełbasy. To ci gwarantuje swobodny przepływ dymu pomiędzy wszystkim, co masz w wędzarni. To była druga metoda, ale tak naprawdę związana bardzo z pierwszą. A teraz odnośnie samej kwaśności jeszcze. Kwaśność wędzonek i kiełbas po wędzeniu, bo tamta pierwsza kwaśność dotyczyła głównie takiej jakby zewnętrznej warstwy tych wędzonek. Nie jest to jakoś bardzo, bardzo niezdrowe, aczkolwiek no niepożądane. A kwaśność, o której Ci teraz powiem, bierze się z nieprawidłowego reżimu temperaturowego tak naprawdę. Kwaśność w całym przekroju wędzonki czy kiełbasy bierze się z tego, że zbyt długo taka wędzonka była w zbyt wysokiej temperaturze. Jeśli na przykład osuszasz, ociekasz, na przykład wyciągasz szynki, boczki, polędwice z zalewy peklującej, wieszasz je w temperaturze pokojowej do ocieknięcia, to jeśli ta temperatura jest zbyt wysoka lub jeśli wiszą one zbyt długo, zaczynają się po prostu psuć. Zaczynają robić się kwaśne po całym przekroju, nie tylko z zewnątrz, nie tylko wewnątrz. Cały przekrój. To samo z kiełbasami. Niektórzy osadzają kiełbasę, czyli po nadzianiu w jelitach przed powieszeniu do wędzarni, osadzają ją, nie wiem dlaczego, 12 godzin w temperaturze pokojowej. No to aż się po prostu prosi, żeby takie mięso się zepsuło, bo im... Aha, no dobra, no to dlaczego można wędzonkę powiesić na 12 godzin, a kiełbasę już nie? Im drobniej zmielone mięso, tym szybciej zaczyna się psuć. Nie patrz na to, że to jest kiełbasa szynkowa już w batonie szerokim setce. To dalej zmielone mięso. Im bardziej zmielone mięso, tym bardziej podatne na bakterie. Im kawałek mięsa większy, tym więcej wytrzyma.
Więc wędzonki możesz sobie na 12 godzin zostawić w temperaturze pokojowej, nawet 20 stopni do ociekania. Czyli na przykład wieczorem wyjmujesz z zalewy peklującej, zostawiasz na noc, rano masz suchutkie, możesz sobie wstawiać do wędzarni i wędzić. Ale zrób tak z kiełbasą, to na pewno będziesz mieć ją kwaśną rano. Po 12 godzinach ociekania, osuszania, osadzania w temperaturze pokojowej. I stąd się właśnie bierze kwaśność w wędzonkach. Bezwzględnie trzeba przestrzegać reżimu temperaturowego. Trzeba to właśnie zrozumieć. To jest świadomość swoich działań. Nie rób wszystkiego tylko tak z klapkami na oczach, w zgodzie z recepturą, nie wiedząc co jest po co. Miej świadomość, ucz się, buduj w sobie wiedzę, jakieś fundamenty, żeby wiedzieć, co się dzieje, jak zareagować na pewne rzeczy. Jeśli właśnie kiełbasa wyszła ci kwaśna, zastanów się, czy było zbyt ciasno w wędzarni, czy może przylecieć ci do głowy, a faktycznie, no, osadzałem 4 godziny, a nie 2, tak jak było w recepturze i to prawdopodobnie dlatego. Bo ja ci teraz tylko podałem przykład 12 godzin osadzania kiełbasy. Równie dobrze może to się już stać po tych 4 godzinach, może być zbyt ciepło. Może to się stać po 2 godzinach osadzania kiełbasy, jeśli ta temperatura będzie 25 stopni. Czyli latem uważaj na takie rzeczy. Po prostu musisz mieć świadomość, buduj w sobie zasoby wiedzy, a z dużo większą łatwością będzie ci przychodziło wytwarzanie w domu wędlin. Nie tylko z dużo większą łatwością, ale z dużo większą przyjemnością, bo nie będziesz się głowić, dlaczego coś się dzieje, po prostu wejdzie ci to w krew i od razu będziesz wiedział, że tak właśnie mogło się stać przez to i przez to, albo w ogóle nie będziesz dopuszczać do sytuacji, że na przykład coś ci skwaśniało, po prostu będziesz wiedział, że tak się nie robi. I życzę ci, żebyś jak najmniej miał takich właśnie sytuacji.